Witam Was w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping 2021. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie turniej czterech skoczni. Zanim zaczniemy, zapraszam do zostawienia subika, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej giery. No i proszę Państwa, zaczynamy. Na początku oczywiście skrót kontynentalny, skocznia Oberstdorf K95, a potem już turniej czterech skoczni. No i pierwszy skok w dzisiejszym odcinku, powiedzmy taki trening przed zawodami. Niestety wiatr... O kurcze, zepsułem odepchnięcie od belki, ale nie szkodzi. Misklik można powiedzieć. Miejmy nadzieję, że wyjście z progu będzie dobre. Wyjście z progu jest dobre. No i za zieloną linię będzie kontynentalny, to wiadomo, lightowo. Podobają mi się te nowe narty, ale wzorki sobie na pewno będę musiał kiedyś zmienić na tych nartach. 94,5 metra. I pierwsze miejsce po kwalifikacjach. Dobra, pierwsza <laughs> seria, miejmy nadzieję, że tu już nie będzie misklika. Było miss słowo teraz. <laughs> Dobra. Pierwsza seria, miejmy nadzieję, że wygramy puchar kontynentalny, ale powinniśmy tutaj na spokojnie wygrać. No bo w kontynentalnym już jest dosyć niski poziom, jesteśmy już tutaj wyskilowani. No i mamy nowy rekord skoczni 110,5 metra. Pierwsze miejsce po pierwszej serii konkursu. No i finałowy skok w pierwszym konkursie kontynentalnym, 92% odepchnięcie od belki, troszeczkę lepiej. No i uwaga, czy będzie idealne? <laughs> Nie, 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 nie. To wyjście z progu jest dalekie od idealnego, niedobrze. To nie zwiastuje zbyt dobrych skoków w turnieju czterech skoczni, ale może nie kracze. Miejmy nadzieję, że wszystko ładnie wygram. 102 metry. No i wygrywamy te zawody. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj podium Barta i gry zadowolonego w szczyrku. Tutaj chłop stanął w ogóle na jakimś podejście i kibicuje. Dobrze, jeszcze tutaj generalka kontynentalnego. Pierwsze miejsce, spora przewaga. No i dobra, odbieramy sobie pierwszą nagrodę, albo sobie nie odbieramy. O, dziwna sprawa, nie mam tutaj nagrody teraz. Dobra, to lecimy sobie dalej z kontynentalnym. No i dobra, ostatni konkurs przed turniejem czterech skoczni. 88% dopchnięcia od belki, klasyfikację oczywiście. Na spokojnie powinienem to przejść. Ładne wyjście z progu, jest na zielono, bardzo ładnie, bardzo ładnie. I oj, szkoda, że na dwie nogi, ale skok naprawdę spoko. Oczywiście powinienem tutaj objąć prowadzenie. 106,5 metra. Pierwsze miejsce po kwalifikacjach. No i dobra, pierwsza seria. Zobaczymy, jak tam odepchnięcie od belki, bo w sumie ostatnio coś nie trafiam, 88%. Miejmy nadzieję, że w turnieju czterech skoczni będzie troszkę lepiej. Może być wybicie za wcześnie troszeczkę, ale nie ma tragedii. Jest lądowanie z telemarkiem.
No i koniec pierwszej... Nie, czy nie, jeszcze jeden skok. 104 metry. Pierwsze miejsce po pierwszej serii i Maciek Kot na drugim miejscu w ogóle. Mamy mocny wiatr pod narty teraz. Może być jakiś rekord, gdyby było dobre... Odepchnięcie bardzo słabe, ale gdyby było dobre wyjście z progu na zielonym, to kto wie, kto wie, może by coś z tego było. No, niezłe wyjście z progu, ależ tutaj warunki. Naprawdę <laughs> ciężkie, już się bałem, że upadnę, ale na szczęście jest ok. No i tak, kończymy sobie skrót kontynentalny, 103,5 metra. Oczywiście wygrywamy jeszcze sobie tutaj podium, zobaczymy. I zaraz już przechodzimy do turnieju czterech skoczni, generalka kontynentalnego. Maciek za mną, także spoko. Oczywiście bardzo duża przewaga. No i dobra, koniec skrótu kontynentalnego. Niestety znowu nie mam tutaj nagrody, nie wiem, o co chodzi. Chyba coś po ostatnim update'cie się stało niedobrego. No i proszę Państwa, lecimy sobie z turniejem czterech skoczni Oberstdorf K120 na start. Miejmy nadzieję, że tu się nic nie stało z grą po ostatnim update'cie. No i zaczynamy. Bo tak w ogóle to przed chwilą mi wywaliło grę i musiałem jeszcze raz wejść. Tutaj jakoś dziwnie kolory się teraz zmieniają. Dobra, nieważne. Próbujemy sobie skoczyć. Miejmy nadzieję, że nic się tutaj nie stało po update'cie z grą. I proszę Państwa, pierwszy skok. <laughs> 97 odepchnięcie od belki, także bardzo dobrze. Gdyby to był dobry skok, to bym się naprawdę ucieszył. Jakiś dobry początek. No niezłe wyjście z progu. Leci dość zawodnik wysoko, jest za punkt HS. 143 metry. Oczywiście to jest nowy rekord mój osobisty. No bo były zresetowane rekordy, tak jak tam mówiłem we wcześniejszych odcineczkach. No i które będzie miejsce? A, no tak, przecież to jest z tym, z KO systemem. Dobrze, tutaj jesteśmy z Richardem Freitagiem, także zobaczymy, jak to będzie. No i lecimy. Richard Freitag 116,5 metra skoczył. Zawsze z tymi Niemcami muszę być w parze. 93% odepchnięcie od belki, całkiem nieźle. Muszę tutaj dobrze wyjść z progu, to jest pewne. Aj, troszkę za późno, o nie, Richard Freitag. Muszę cię przelecieć. <laughs> Nie, jak to zabrzmiało, ej. Muszę cię przeskoczyć, brzmi lepiej. <laughs> Dobrze, 147,5 metra. To jest dobry skok, to jest bardzo dobry skok. Spokojnie tutaj powinniśmy wyprzedzić chłopa. Zobaczmy, które będzie miejsce.
Stefan Laje nas tylko wyprzedził, my jesteśmy na drugim miejscu. I tak to wygląda po pierwszej serii. A teraz seria finałowa, no musimy tutaj dobrze skoczyć. Mam nadzieję, że już tam nikogo nie przelecimy, tylko przeskoczymy. <laughs> 97% odepchnięcie od belki. Bardzo ładnie. Czy będzie równie dobre O nie. Wyjście z progu dosyć słabe. Zachwiało mnie. <laughs> No kurczę, dlaczego nie było telemarku? 152 metry to jest świetny skok, rekord skoczni oczywiście. Ale bez telemarku, no kiepsko. I tak powinienem być raczej pierwszy. Patrzcie, co się stało po wyjściu z progu. Zobaczmy sobie tą powtóreczkę jedną. Bardzo ładny skok. Następnym razem muszę tym telemarkiem wylądować, bo nie ma szans. Ale czy będzie pierwsze miejsce ogólnie? Czy nas nie wyprzedzi Stefan Laje? Na szczęście nie. Wygrywamy pierwsze zawody z turnieju czterech skoczni. No i tutaj mamy jeszcze podium. Prawdopodobnie jeszcze będzie generalka. Zobaczmy sobie. No oczywiście pierwsze miejsce. Coś tu jest nie tak, widzowie, po ostatnim update'cie. Znowu nie mam reklamy, po każdych zawodach mnie wywala. No ale uda nam się na szczęście dokończyć ten turniej czterech skoczni, bo zalicza mi każdą skocznię. Tyle dobrze, miejmy nadzieję, że to zostanie naprawione w następnym update'cie, bo tak w ogóle cały czas praktycznie są update'y naprawiające jakieś bugi. No to ten update nie poszedł chyba po myśli twórców, przynajmniej u mnie. Może w następnym odcinku już będzie normalnie, przynajmniej taką mamy nadzieję. Widzimy tutaj nawet nam coś jakoś inaczej tak mruga. Okej, lecimy z kolejną skocznią. No trudno będzie mi wywalać grę w każdym konkursie, ale dokończymy sobie ten turniej czterech skoczni. No i mamy wiatr w plecy, piękna w ogóle skocznia tutaj. 99% odepchnięcie od belki. Zobaczmy ten skok. Kwalifikacje! O kurcze, sorry widzowie, ale mi się klikło. Znowu misklik, coś mi się ścięło, nie wiem, co się dzieje, widzowie, z tą grą teraz. Nowy rekord skoczni oczywiście mamy. No ale które to będzie <laughs> miejsce? Co tu się stało w ogóle, to nie wiem. Piąte miejsce dopiero. Coś mi się tu niedobrego dzieje z tą grą. Ale lecimy sobie dalej oczywiście. Będziemy z Tomasem tutaj. Okej. Tak, lecimy. Wiatr pod narty. Miejmy nadzieję, że nic mi się tu nie zetnie. Nie sądziłem, że takie rzeczy się będą dziać z tą grą dzisiaj. O, teraz ładnie, teraz ładne wyjście z progu, jest wysoko i prawdopodobnie to będzie skok na pierwsze miejsce. Ej, dlaczego nie ma telemarku znowu? O co chodzi, widzowie? Coś tu się z tą grą niedobrego stało. Oczywiście piękny skok, aż sobie go zobaczmy w powtórce. No ale powinien być telemark, wszystko było ok przecież.
Bardzo daleko, bardzo naprawdę daleko. Powinno być pierwsze miejsce. Mam nadzieję, że już będziemy normalnie lądować telemarkiem potem. Że to tylko mój błąd, że to nic się nie stało z grą złego. I skok finałowy. Jesteśmy o włos od wygrania kolejnych zawodów. 73% odepchnięcie od belki. I uwaga, czy będzie dobry skok? No niezłe wyjście z progu może być, stabilnie w locie i będzie za zieloną linię. No jest telemark, jest telemark, to musiał być mój błąd. Teraz już jest wszystko ok. No ale pewnie mi i tak wywali grę po konkursie. Zobaczymy, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że to będzie naprawione, jeżeli to jest jakiś błąd gry. I oczywiście pierwsze miejsce, drugie zawody w turnieju czterech skoczni wygrywamy. Zobaczmy sobie podium, zobaczmy sobie generalkę jeszcze. Bardzo ładne skocznie tutaj. Kontynuuj. I mamy jeszcze generalkę turnieju czterech skoczni. Lecimy dalej. No i znowu bez reklamy, znowu mi wywaliło grę po konkursie. Nie wiem, o co chodzi, ale na szczęście nam tutaj wszystko zapisuje, więc dokończymy sobie ten turniej czterech skoczni na spokojnie. Innsbruck K120. Lecimy dalej. Mamy naprawdę duże szanse, żeby tutaj wygrać ten turniej czterech skoczni. Jak na razie bardzo ładne skoki. Patrzcie, teraz takie czarne będzie bardziej. Nigdy tak nie było. O, widzicie? Na chwilę tak migło. Nigdy tak nie było. Myślę, że coś tutaj się stało po ostatnim update'cie. Nawet prawie jestem pewien, bo nigdy tak się nie działo. Chyba że to coś u mnie. Dobra, pierwszy skok, kwalifikacje. 98% odepchnięcie od belki, bardzo, bardzo ładnie. No i także bardzo ładna skocznia. Uwaga! Oj, za wcześnie, dużo za wcześnie. Coś mi się tu wydaje. Aj! Okej, 137,5 <laughs> metra. Bardzo ładny skok. Zobaczmy, nie będziemy sobie patrzeć powtórki. Może będzie lepszy skok, to wtedy sobie zobaczymy powtórkę. Plus 7,1 za wiatr dodane. Bardzo ładna grafika w tej grze jest, taka propos. Mówiłem to już wiele razy, ale jeszcze raz powiem. I spokojnie ta gra mogłaby być na kompy. I pierwszy skok, ale mamy silny wiatr pod narty. To są warunki do bicia rekordów skoczni. 97% odepchnięcie od belki. Bardzo, bardzo ładnie. Wow. No nie, troszkę spóźnione wyjście z progu, ale wysoko leci, jest. Proszę państwa, gdzie on wylądował? 152 metry. A to ja już nie chcę wiedzieć, co się będzie działo, jak będzie 50 level. Będziemy na płaskie skakać. Zobaczmy sobie ten skok w powtórce, bo naprawdę rzadko się zdarzają tak dalekie skoki. I pyk, prawie na płaskie. Już dużo wcześniej zacząłem lądować, bo potem mogły być problemy. Patrzcie, gdzie jest ta zielona linia. Wow.
No i oczywiście obejmujemy prowadzenie z takim skokiem świetnym. Ale nie taka duża przewaga, bo 6,1 punktu. Lecimy sobie z finałowym skokiem. Wiatr już niestety nie jest tak mocny, ale musimy po prostu zrobić swoje, oddać dobry skok i będzie dobrze. Za wcześnie się wybiłem, wow! Problemy w locie, dobrze, byleby za zieloną linię. Jest telemark. Kurczę, no nie obyło się bez problemu na tej skoczni, ale na szczęście udało się wygrać. 139,5 metra. Ale tutaj kibiców naprawdę, naprawdę dużo się zebrało. No i oczywiście wygrywamy. Świetnie, świetnie. Szkoda, że mi grę wywali zaraz. Proszę Państwa, tutaj mamy wyniki. Zobaczmy sobie podium. Na tej pięknej skoczni, nawet może sobie trochę dłużej zobaczmy, bo to fajnie wygląda. Tak. No i dobra, lecimy sobie. Tutaj jeszcze mamy generalkę. I za chwilę ostatni konkurs w turnieju czterech skoczni i w dzisiejszym odcinku. No i tak, standardowo wywaliło mi grę, wygrywamy, nie ma reklamy, to przez to... O, umowa ze sponsorem się skończyła, no to weźmiemy sobie jeszcze sponsora oczywiście. Przed konkursem potrzebujemy hantelków, więc pójdziemy sobie w największą ilość hantelków, chociaż nie ma tu żadnych dobrych ofert hantelkowych. Także no nie wiem, pieniążki nie są nam jakoś bardzo potrzebne, a pieniążków oferty są bardzo ładne. Power Drink 2, 600, dobra, bierzemy hantelki 9, tutaj hantelków to jest najlepsza oferta na 9 konkursów, dobra, bierzemy. Będziemy trochę tych hantelków mieli, a potrzebujemy hantelków. No i przechodzimy na ostatnie zawody z turnieju czterech skoczni. I ostatnie zawody w tym odcinku Bischofshofen K125. No niestety małe problemy z grą w dzisiejszym odcinku. W ogóle możecie pisać w komentarzach, jakie wy macie problemy z grą. Może tutaj akurat ktoś z twórców będzie oglądał, to może coś tutaj będzie w stanie naprawić albo coś. No jest taka możliwość. Dobrze. Wiatr pod narty, no i zaczynamy, proszę Państwa. Finał turnieju czterech skoczni i problemy z grą. 99% odepchnięcie od belki. Bardzo ładne odepchnięcie. I... Nie! Nie! Ostatnie zawody, nie może to się tak skończyć. Na szczęście ja się nie muszę kwalifikować. Proszę Państwa, znowu mi coś zlagowało przed wyjściem z progu. Co się dzisiaj dzieje z tą grą? 125,5 metra. 125,5 metra to i tak się cieszę, że taki dobry skok, kurczę, z takim wybiciem. Które będzie miejsce? Oczywiście jest kwalifikacja jakimś cudem.
Będziemy tutaj z Markusem. Zapomniałem nazwiska. Na E. Markus. No nieważne. Lecimy sobie <laughs> dalej, ale ta skocznia ładna. Bardzo ładnie są tutaj skocznie odwzorowane. No i pierwsza seria. Nie może być żadnych misklików, jeżeli chcemy myśleć o zwycięstwie tutaj. No i w turnieju czterech skoczni, bo też można tutaj przegrać. O to chodzi. Bardzo ładne wyjście z progu. Także myślę, że już... O Jezus, jaki będzie daleki skok! <gasps> 158,5 metra. To był naprawdę daleki skok, aż się przestraszyłem. A co będzie na 50 levelu? Już się nie mogę doczekać. Zobaczmy sobie to w powtórce. Bardzo wysoki lot i skok prawie że na płaskie. Fajnie to wyglądało. I przechodzimy do rundy finałowej. Pa, par, pam, finał. <laughs> Finał. Prawdopodobnie już wygramy. Nic się już tu nie powinno raczej stać. No ale przydałby się ostatni skok oddać dobry. Mamy leciutki wiatr pod narty. Mógł być mocniejszy to, bo chciałem znowu na płaskie skoczyć. No ale musimy teraz oddać po prostu dobry skok. Uwaga. Dobre wyjście z progu, trochę mną zachwiało, ale to się często dzieje. No i będzie piękny, piękny skok wylądowany z telemarkiem. I w pięknym stylu wygrywamy turniej czterech skoczni. Dzisiaj ze zbugowaną grą niestety troszeczkę. Zobaczmy sobie powtóreczkę jeszcze na koniec, jak już leci. No też było dosyć blisko już do rekordu. Okej. Bardzo fajnie. Pierwsze <laughs> miejsce już mnie... Które miejsce? Które może to być miejsce? Pierwsze miejsce oczywiście, zobaczmy sobie podium. O, tutaj odgapił ktoś strój ode mnie. No i generalna klasyfikacja. Pierwsze miejsce ze sporą przewagą. Jeszcze tutaj będziemy mieli generalkę pucharu. Aha, tutaj jeszcze ten. Całego turnieju czterech skoczni mamy podium. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. To mi się podoba oczywiście. Zapomniałem o tej animacji, że ona istnieje, tak a propos. No ale dobrze, że istnieje oczywiście ta animacja. Dobrze. I lecimy sobie. Jeszcze tutaj będą wyniki Pucharu Świata chyba, tak? Czy nie będzie? Będą. Pucharu Świata wyniki, też bardzo duża przewaga, 200 ponad punktów. Także bardzo ładnie. No i uwaga, teraz mi wywali grę i zaraz się widzimy. No i wygrywamy. No i widzowie, sorry za to, że tak ten odcinek troszkę dziwnie zbugowany był, no ale to nie moja wina w sumie. <laughs> No i kończymy sobie ten turniej czterech skoczni, uzbieraliśmy tutaj 400 już tysięcy pieniążków. Ja się z wami powoli żegnam, miejmy nadzieję, że w kolejnym odcinku już będzie wszystko ok. Zapraszam do zostawienia subika, zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków.
Ze Ski Jumping 2021 oczywiście. I do usłyszenia.